W tym roku Dni Powiatu Kościerskiego zorganizowano z wielką pompą. Było tak, gdyż samorząd świętował dziesięciolecie istnienia. Imprezę zainaugurowała gala nagród starosty kościerskiego. W piątek zorganizowano biesiadę kaszubsko-góralską pod hasłem Kaszub Góral Dwa Bratanki. Na scenie koncertowały zespoły folklorystyczne oraz odbywały się konkursy dla starostów nowotarskiego, kościerskiego oraz malborskiego. Włodarze musieli m.in. wbijać gwoździe ciupagą oraz na czas ubić masło. W niedzielę w hali Sokolnia młodymi i starszymi ludźmi zawładnął taniec. Były warsztaty tańca z Piotrem Jagielskim oraz festiwal tańca. Jednym słowem każdy znalazł coś dla siebie.
Jestem przekonany, że tegoroczne Dni Powiatu Kościerskiego można uznać za bardzo udane, biorąc pod uwagę, że plan, który przewidywaliśmy, został zrealizowany, nawet pogoda nie była w stanie pokrzyżować tych planów.
Władze zamierzają co roku organizować Dni Powiatu, podczas których wystąpią gwiazdy światowego formatu.
Ten wniosek sam ciśnie się na usta, bo na koncercie Gwiazdy Boney M liczymy, że było około 4000 mieszkańców powiatu i gości. W związku z tym myślę, że to jest ten kierunek, który trzeba utrzymywać i w następnym roku gwiazdę równego formatu też zaprosić do Kościerzyny na Dni Powiatu Kościerskiego.
Gwiazdami tegorocznych Dni Powiatu byli Zakopower, Tercet Egzotyczny oraz legendarna grupa Boney M. Niestety koncerty objęte były całkowitym zakazem filmowania.